Witam Was w kolejnym Overwatchu. Dzisiaj trafił się Vertigo. Bardzo rzadko na Overwatchu. Zobaczmy, zobaczmy, czy trafi nam się czysty gracz. Jak ostatnio, jak w poprzednim odcinku. Czy odpalone konto. Głowa szybka. Ale zobaczmy, dajmy mu jeszcze szansę. Tutaj terroryści cały czas biegają. O tym mówię. Tu też już słyszy. Wszystkich mógł słyszeć w, tych, w tej rundzie, nie? Także jeszcze nie oceniajmy. <clears throat> Popatrzmy, popatrzmy, co on robi. Okej, to było dziwne. Kto tak robi? Kto tak patrzy w ścianę na dole, na rampę? Dobra, aimbota nie ma tutaj, nie? Aimbota nie ma. Ale pan podejrzany dużo wie. Tutaj. Czy rampę sprawdzi? No tak pobieżnie ta rampa sprawdzona. Co prawda był smoke, tu już info jest, że jest na mało. Jeszcze, jeszcze? Też jeszcze za mało. Chociaż to sprawdzenie, ale z drugiej strony mogli tam biec, mógł już usłyszeć i mógł już tam się spojrzeć. Odruchowo, nie? Bo są kroki. Zobaczmy jeszcze, zobaczmy jeszcze kolejne rundy. No dobry jest. Aimowo jest bardzo dobry. Jak nie ma wallhacka, to aimowo naprawdę się dobrze przedstawia. Tu A jest całkiem odpuszczone. Tak dziwnie się rozgląda, nie? Po tych ścianach się dziwnie rozgląda. Normalny gracz tak nie gra, nie? No tutaj go szuka, szuka go tutaj, czeka na piknięcie terrorysty. Czy się doczeka? Uuu, sonar ładnie zakończył tą rundę. <clears throat> Dobra, czyli mamy dwie akcje na razie, że dziwnie patrzył w inne miejsca. Tutaj zobaczcie. Tu już tak nie patrzy, nie? Wcześniej dość sobie spojrzał, że tak powiem. Widział wszystko. Sonar tam ładnie czyści. No i zobaczmy tutaj, czy to podsadzone. To było ważne, zobaczcie. No moim zdaniem jest tutaj wallhack, nie? Po tej akcji. Mida całkowicie od, od, yy, odpuścił i piknął od razu na boosta, nie? Tutaj w ścianę zobaczyć, co się dzieje. Sonar, co się z sonarem stało? Spadł chyba z planszy.
Foka. Foka czyści nam idzie. No i ten, ta głowa też była za szybka, nie? Jakby, te, jakby terrorysta opadł, tupnął i podejrzany by skierował celownik i go zabił w tym smoku, uznałbym to za normalną rzecz, ale takie coś to nie było normalne. Tutaj normalny frag, zawsze się patrzy rotację, nie? Szczególnie, że paka była na midzie. Kurczę, mamy już piątą rundę. Po tym, po tym co ja tu widzę, to jest wallhack. Widzicie, mogło tak być, że tam, mogło tak być, że tam słyszał kroki i dopiero się spojrzał. To był prefire. To był prefire. Kurde, ciekawe, czy się zgodzicie z moim werdyktem, nie? Jak mu zaznaczę wallhacka. No ma coś, nie? Nie wiedział, sam bidny nie wiedział, czy... Widzicie? Zobaczcie. Ta, dobra. No nie wytrzymasz, wiem, że strzelisz do niego w tym smoku. Mhm, i do lewej, dobra. Ta, ta runda przeważyła nad wszystkim po prostu. Przeważyła nad werdyktem. Ale fajnie, fajnie, że taka runda się trafiła. <clears throat> Przed samym końcem Overwatcha. Jestem pewny, ze spokojną głową z, z, zaznaczę mu wallhacka. Ale demko fajne. Przynajmniej się pan podejrzany nie kręci, nie? Defensy. No tak, wszystko inne już. Zobaczcie, wszystko inne od, odstawione, nie? Odpuszczone. Nic nie pikuje, nic nie sprawdza. Skupiony jest tylko tam, gdzie są terroryści. Mhm. Lewą stronę oczywiście nie, nie sprawdził, bo po co, jak skoro tu jest gracz. Dobra. Celowania. Nie było celowania. Pola widzenia. Oczywiste. Niewystarczające, niewystarczające, niewystarczające. Pole widzenia oczywiste. Myślę, że ze spokojną głową zaznaczamy. Lecimy sobie z kolejnym demkiem. Jesteśmy na Inferno. Pan podejrzany za wupką Phobos. Ciekawe, czy to jego, czy podniósł. Takiej informacji niestety nie mamy. <clears throat> Demko zaczęło się, jak już ruszył z respa, więc nie wiem, czy on to kupił.
<clears throat> Strzał dobry, reakcja szybka. Pytanie, czy on wiedział, czy nie. Zaraz się tego dowiemy. Uf, już miałem mówić, że pakę, że C T jest przy pace już. Nie przekupywał tej łapki, więc się nic, nic czego nowego nie dowiemy. Zobaczymy, jak on będzie użytkował w drugiej rundzie.
Fire in the hole.
Tutaj nam idzie dość pewnie.
Throwing flashbang.
Tu nagle scope, jak, jak się C T zbliżał.
Throwing smoke.
Okej.
I am throwing smoke.
Kurczę, no jak W H, C T strzela. Zmierzałem do tego, że jak mu W H, ma W H, to wiadomo, łatwy frag, ale jak to jest wyższa ranga i wpadł smoke, to też ludzie na wyższych rangach mają te timingi lepsze niż silverki, nie? Wiedzą, kiedy oddać strzał mniej więcej, jak ten smoke wybuchnie i ktoś zmienia po prostu pozycję. Tu ten strzał taki trochę niezrozumiały, nie widział go na pewno. No cóż, cheater. Lusterka wstecznego nie ma. No zobaczmy to demko do końca. Fajne, fajne demko. Fajnie, że nie trafił się taki cheater bez dwóch zdań, nie? Albo już w ogóle ktoś tu się kręci. Mało, mało fraguje, kurczę, mało się tu dzieje na tym demku i ciężko coś powiedzieć.
Grenade out. Flashbang. I am throwing a flashbang.
Tam frag też wpadł. Lodowiec wyczyścił, więc też nie mam, nie ma co tutaj pan podejrzany szukać. Pan podejrzany idzie jako drugi, więc myślę, że lodowiec wszystko posprawdzał. No i cóż, zaraz się paka plantuje, te C T ki już sejwują bronię. Także kolejna runda, w której mało zobaczymy niestety. Czy tu rekin? No tak normalnie go szukał, nie? Też nie ma się się doszukiwać we wszystkim nie wiadomo czego, nie? Poza tym jak, słuchajcie, jak jest takie demko i nawet jak coś pan ma podejrzany i ktoś ogląda, ktoś weryfikuje po prostu te, te dema, to takie konto nie dostanie bana na pewno. Też trzeba o tym pamiętać.
No terroryści przejmują inicjatywę po prostu w tym meczu. Zobaczcie, wejście bez żadnego, bez żadnej straty. Od pana podejrzanego magiczna ta głowa, szybko, nie? Przede wszystkim. No, okej, ten skan taki idealny, nie? Dobra. Ta runda mi wystarcza. Nawet jak dostawał skany z C T, to powinien strzelać po prostu gdzieś w dół, nie? A on wiedział, że ktoś stoi na po prostu na barierce. Także za dużo pan podejrzany zrobił.
Flashbang out. Grenade out.
Trochę przesadził. A niepotrzebnie przesadził w tej rundzie, bo mieli pięciu na dwóch, tak?
Throwing smoke.
Yy, źle, źle, źle. Nie pięciu na dwóch. No ale mieli przewagę, mieli przewagę, bo tam dwóch C T ków wyczyściło. Ale nie musiał, nie musiał tak raszować, bo miał przewagę po prostu. Tutaj też coś robi, ale nic nie konfiguruje, bo jest przed kompem, coś tam skakał.
Incendiary out.
Obejrzymy sobie demko do końca.
Grenade out. Smoke.
Zobaczymy, co nam pan jeszcze podejrzany pokaże. A Kasia niech pokaże. Zobaczymy, czy ma skina. Bez skina, więc obstawiam, że to ma wupkę. Że to ma wupkę po prostu podniósł po kimś. Tutaj Akacza ktoś mu dropnął, cesarzową. Ktoś, kto na pewno odpalony nie jest, nie? Mhm.
Throwing a grenade. Throwing a flashbang. Fire.
Bardzo dużo granatów na tym idzie. Niepotrzebnych zresztą. Wow.
Smoke.
Mhm. Magiczna głowa kolejna, nie? No tutaj dziwny ten plant. No ale cóż, jak miał tą przerwę taką, co na tym respie patrzył wróg, może wyłączył już haksy. trzynaście dziesięć. Już widział, że,
Flashbang.
że są po prostu w gazie. I wiedział, że ten meczyk po prostu zrobią. Też tak może być. Ale tamta runda mi wystarczy, żeby po prostu zaznaczyć mu wallhacka.
Mówię, tam dostawał od C T K, wiedział, ale to nie widział, dostawał w, tak bardziej w plecy, w bok, więc nie wiedział, że te skany były z góry po prostu, że ktoś tam stoi na barierce. A on po prostu dwóch przeciągnął idealnie. I ta głowa jeszcze trzecia przed y, samą tą akcją. No też taka magiczna i bardzo szybka. O, co jest? O, dobrze, myślałem, że jakiś lag. A to nasz pan podejrzany się zatrzymał. Tu też głowa. Ładna. O, teraz fajna akcja. Dobra, już się nie kryje. No tak, że widzicie.
Deploying smoke shield.
Także widzicie, moje osądy były jak najbardziej poprawne. Jeszcze ostatnia runda nam potwierdziła. Słuchajcie, to było drugie demko. Dwa bardzo fajne demka mam dzisiaj dla Was w takim razie. Zaznaczamy mu oczywiście wspomaganie celowania nie było. Pola widzenia mu oczywiście zaznaczamy. Nie wystarcza, niewystarczająco. Myślę, że jak najbardziej słuszna, we, słuszny werdykt. Pole widzenia oczywiste. Słuchajcie, dzięki Wam za dzisiejszy odcinek. Zapraszam do subskrybowania kanału, do wzięcia udziału w giveaway o M cztery. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, hej.